Dlaczego tak naprawdę Grow a Garden upadło? Co mógłby zrobić Yandel, aby znów Grow a Garden stało się hitem? Co zrobił źle? A na te wszystkie pytania i inne odpowiemy sobie w tym odcinku. No ale za czym to dajcie like i suba, to pod tym odcinkiem rozdam jakiegoś shopa
Nice.
i napiszcie swój nick w komentarzach. Dobra, więc odpowiadając na pierwsze pytanie, czemu Grow a Garden upadło? No jest to przykre oczywiście, ale niestety każda gra kiedyś upadła. No ale dobra, po pierwsze jest to wina cheaterów, którzy kopiowali pety, szekle i inne rzeczy. Dokładnie chodzi mi o to, że kopiując szekle, nie potrzebujemy sadzić owocków i zdobywać mutacje, aby zdobyć dużą ilość szekli. Dlatego też już nie musimy zajmować się naszym ogrodem, gdzie kiedyś grało się całymi dniami, aby zdobyć te milion szekli, po to, żeby kupić Prismatic Seeda lub Master Sprinklera. I to było uzależniające. A teraz ogród? Jedynie potrzebny do eventów, każdy ma po 6 szekli, jak nie więcej już. A eventy? Tak samo większość rzeczy da się kupić za szekle, czy to nawet odświeżanie sklepu. Grow a Garden upadło. Też dlatego, że każdy ma już wszystko i nie chce się już grać? Dobra, ale co Yandel powinien zrobić, aby Grow a Garden znów stało się hitem? Po pierwsze powinien zresetować szekle, żeby gracze znów mogli sadzić owocki, aby zdobyć szekle, żeby kupić Prismatic Seedsy, czy to sprinklery, czy jajka. Powinien usunąć nowy karnet, ponieważ niszczy ekonomię gry, która i tak w sumie jest zniszczona przez admin abuse. A dlaczego? Ponieważ na każdym admin abuse Yandel lub inny deweloper spełni wszystkie Prismatic Seedsy, czy to sprinklery, czy to nawet 50 level lollipopu, co i tak zniszczyło ekonomię gry. Powinien zaprzestać takiego spawnowania wszystkich itemków, za to powinno być spawnowanie tylko dwóch Prismatic Seedów. Yandel w ogóle już nie dodaje nic do Gear Shopa, co też już jest nudne. Moim zdaniem co aktualizację powinno być coś dodawane. Tak samo do Seed Shopa i nie od razu spawnione na Admin Abuse. Kiedyś ludzie sprawdzali, ile będzie kosztować Rainbow Sunflower, albo nakładali wszystkie mutacje na owoc. Ja też tak robiłem i specjalnie wchodziłem na Admin Abuse. A teraz? Już nie dodają nowych mutacji. Kompletnie nic. Yandel ma 3 gry i pewnie sam nie wie, co z nimi zrobić. No niestety, ale na własnych oczach widzimy, jak Grow a Garden umiera. A to smutne, ponieważ była to najlepsza gra na Robloxie. A teraz tylko chcą zarobić. Robi się to smutne, to wszystko z mojej strony. Widzimy się w kolejnym odcinku.